Tę historię opowiedziała mi babcia parę lat temu. Kiedy zacząłem z nią rozmowę o Wielkiej Stopie i pokazałem dowody na jej istnienie, ta od razu zainteresowała się tematem. Puściłem jej znalezione w internecie nagrania wycia, na co powiedziała, że kiedyś już to słyszała, kiedy byli z dziadkiem na rybach. To miało miejsce w stanie Oklahoma, przy jednym z jezior na wschodzie stanu. Moi dziadkowie mieli tam swoje ulubione łowisko. Była to najgłębsza część jeziora. Zazwyczaj było tam najwięcej ryb i zawsze te największe. Po długiej podróży przez las w końcu rozstawili namiot i cały sprzęt. Wieczorem usiedli wspólnie przy brzegu i cieszyli się pięknym widokiem zachodzącego słońca. Następnie chłodzili się zimnym wiatrem z nad jeziora po ciężkim i upalnym dniu. Nagle usłyszeli głośne wycie dochodzące z drugiego końca jeziora. W tym momencie muszę podkreślić, że moja babcia jest przekochaną osobą, jednak czasem wpada na nietypowe i zwariowane pomysły. Po usłyszeniu wycia również odpowiedziała wyciem. Babcia wyła tak ze wzajemnością przez kolejne minuty, dopóki wycie nie ustało. Wtedy dziadek odetchnął z ulgą, że to już koniec. Czas leciał i koło północy, siedząc przy ognisku, ponownie usłyszeli wycie. Jednak tym razem dochodziło ono ze znacznie bliższej odległości. Jeśli zastanawiacie się, czy babcia ponownie zaczęła wyć, to odpowiedź brzmi tak. Wzajemne wycie do siebie trwało ponownie przez parę minut, jednak po jego ustaniu cisza już nie trwała tak długo. Nagle dziadkowie usłyszeli głośne pluski. W końcu uświadomili sobie, że ktoś rzuca do wody dużymi kamieniami, a te dolatują coraz bliżej nich. Dziadek się zdenerwował i zaczął pakować cały obóz. Dał babci kluczyki i kazał jej odpalić samochód, a gdy tylko do niego dotarła, zamarła. Obok auta dostrzegła wysoką postać stojącą za drzewem. Była znacznie wyższa od auta i sięgała na więcej niż 3 metry. Wyraźnie słyszała jej oddech, który był bardziej objawem agresji niż zmęczenia. Postać dawała wyraźnie znać, że babcia z dziadkiem nie są tam mile widziani. Wtedy moja babcia dokonała możliwie najmądrzejszej decyzji i powoli cofnęła się do obozu. Gdy wróciła, dziadek spytał jej, dlaczego nie czeka w aucie. Ta odpowiedziała, że mu pomoże, a później opowie. Spakowani ruszyli do samochodu, obok którego tym razem już nikt nie stał. Babcia odetchnęła z ulgą, po czym wsiedli do auta i odjechali. W drodze opowiedziała o wszystkim dziadkowi i wspólnie zdecydowali, że już nigdy nie wrócą w to miejsce. Dziś te tereny są objęte zakazem wstępu. Uwierzyłem w jej historię. Babcia zawsze była prawdomówna, a do tego kochała naturę. Wspólnie z dziadkiem łowili, polowali i rozbijali obozy w lasach. Była przekonana, że nie było to żadne zwierzę znane ludzkości.